Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Nie współpracuję z żadnymi brokerami i za żadne pieniądze, także proszę nie pisać do mnie na maila, nie wysyłać propozycji nawiązania współpracy, ponieważ nie jestem tym zainteresowany. Ja zarabiam na rynku, a nie na linkach afiliacyjnych.
No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku na kanale, w odcinku z serii w 5 ruchach do 2 milionów PLN, w odcinku numer 14 o tytule plus 36% w 3,5 miesiąca, duża pozycja gotówkowa. Ja na sam początek chciałbym powiedzieć, bo tam nieraz pojawiają się komentarze tutaj na kanale, że ktoś próbuje mnie naśladować tutaj te ruchy moje, które tutaj wykonuję, to zalecam, żeby mnie nie naśladować. Nie róbcie, nie powtarzajcie jakby tutaj moich transakcji, ponieważ, tak jak wam mówiłem, zresztą widzicie nawet jak ja prowadzę tą serię, te odcinki są tutaj wrzucane z częstotliwością powiedzmy raz na 2 tygodnie mniej więcej z tej serii. Ja w tym czasie wykonuję jakieś tam transakcje i wy tak naprawdę to nie możecie mnie naśladować nawet w 100%, bo ja pomiędzy tymi odcinkami wykonuję jeszcze jakieś transakcje, tak? I dopiero z opóźnieniem się o tym dowiadujecie, co zresztą jest też, powiem szczerze, zamierzone, bo ja nie chcę, żeby tutaj ktoś odzwierciedlał moje ruchy w 100%, tak? Czy coś takiego, bo nie powinniście w ogóle robić takich rzeczy, tak? Ta seria ma na celu to, żeby jakby polski rynek kapitałowy, czy żeby inaczej, żeby mieszkańcy Polski otrzymali informację zwrotną, że na polskiej giełdzie da się zarabiać. To jest, ja to robię niejako pro publico bono, można powiedzieć, dla dobra polskiej giełdy. Wpadłem na po prostu pomysł z taką serią, a nie tutaj, żeby ktoś kopiował to, czy starał się, nie wiem, rozumiecie, nie należy po prostu tak robić. Powinniście się nauczyć jakby inwestować samodzielnie, tak? Zresztą w ogóle naśladowanie kogokolwiek jest po prostu głupie, tak? No bo wy, tak jak mówię, wy nie wiecie, co ja mam w głowie, wy nie wiecie, jak ja gdzieś tam planuję podejść do danych pozycji i tak jak mówię, ja jestem inwestorem aktywnym, ja potrafię zmienić zdanie w 1 czy 2 dni i tak naprawdę pozycję, którą mam w portfelu, za chwilę jej może nie być, tak? Więc tak jak mówię, absolutnie nie należy tutaj mnie naśladować. No co, jak widzicie, portfel robi bardzo dobry wynik póki co, bo to jest 36% w 3,5 miesiąca. I teraz tak, jeśli chodzi o to, co będzie w tym odcinku. Najpierw pokażę Wam skład procentowy tego portfela po sesji 14 marca 2025 roku. Potem Wam i w ramach też, wtedy jak Wam będę pokazywał portfel, omówimy też mniej więcej, jakie transakcje wykonałem w tym czasie od tego 1 marca do 14, do tego właśnie 14 marca, co się zmieniło w tym portfelu, dlaczego tak, a nie inaczej. No, i tak sobie to omówimy. Potem Wam pokażę portfel w ujęciu wartościowym. No i potem już pokażę Wam pozycja po pozycji na poszczególnych spółkach, jak to wygląda, jak wyglądają te gdzieś tam stopy zwrotu. No dobra, no to lecimy z koksem. No dobrze, a więc tak wygląda portfel pierwszego ruchu po sesji 14 marca 2025 roku. A więc jak widzicie, no zdecydowanie największa pozycja obecnie to jest Creepy Jar, to jest ponad 55% obecnie. Zresztą te procenty są około, tam dokładnie ten program, w którym to robiłem, nie oddaje, ale no to jest mniej więcej, tak powiedzmy do procenta się zgadza. Czyli Creepy Jar 55% około, Newag około 13%, 10% około Scanway, Creotech PDA, czyli prawa do akcji około 7% i gotówka około 14%, czyli w zasadzie jak widzicie Creepy Jar zdecydowanie pozycja numer 1, gotówka wskoczyła w zasadzie w tym momencie na pozycję numer 2, trzeci Newag, czwarty Scanway, piąty Creotech, prawa do akcji. Tutaj już widzę, zapomniałem wykreślić Orlenu stąd, natomiast na diagramie kołowym, jak widzicie, już nie ma tej spółki. Generalnie sprzedałem Orlen. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że w tym okresie pomiędzy właśnie od początku marca do tego 14 popełniłem dość sporo błędów, bo ja uważam, że ta sprzedaż Orlenu była błędem generalnie z mojej strony. No ale to tak mądrym się jest, wiadomo, jak to się mówi, <laughs> analiza skuteczna zawsze, analiza wsteczna zawsze skuteczna, tak? Także widzicie, no zawsze się zdarzają błędy też, tak? Jeśli ktoś aktywnie zarządza i nie każdy jakiś tam ruch wasz czy mikroruch będzie dobry, tak? Niektóre nie będą dobre. Najważniejsze jest to, że mimo tego, iż popełniłem w sumie sporo błędów w tym okresie, gdzieś tam od początku marca do tego 14, to i tak jestem coraz bardziej zarobiony na tym portfelu i ta stopa procentowa zwrotu jest coraz wyższa.
Mimo że popełniłem kilka błędów. Bo pierwszy to był, że sprzedałem Orlen, gdzie teraz ja tego żałuję. No ale wiecie, była taka sytuacja trochę, że ta Ameryka leciała. Widziałem, że nasza giełda tak, był taki moment też, że jakby chciała zacząć na to reagować. No i wiecie, i wtedy jest decyzja, albo sprzedajemy szybko, albo nie wiem, co robimy. I no ja podjąłem decyzję, tak popatrzyłem na te moje wszystkie papiery. Orlen był tam w lekkim zarobku, mówię, dobra, to sprzedam ten Orlen, nie? Natomiast no dość szybko jakby zacząłem żałować tej decyzji, że to jednak chyba nie było zbyt mądre gdzieś tam posunięcie. Dodatkowo też z racji tego, że sobie zacząłem budować taką pozycję gotówkową, jakbyśmy mieli właśnie jakiś krach na Ameryce powiedzmy i gdzieś tutaj głębsze zejście wtedy na naszej giełdzie, bo ja się zacząłem trochę obawiać w pewnym momencie, że Ameryka może po prostu naszą giełdę pociągnąć też gdzieś tam w dół. No to wtedy, wiecie, sobie też Creotech sprzedałem, gdzie miałem akcje, można powiedzieć, klasyczne tego Creotechu i potem można powiedzieć, że odkupiłem drożej prawa do akcji Creotechu, co też no, było błędem. No, to tak z błędów, czyli popełniłem w zasadzie dwa gdzieś tam błędy, których żałuję, bo myślę, że ta stopa zwrotu mogła być jeszcze lepsza, jakbym tych błędów gdzieś tam nie popełnił. No ale widzicie, to zawsze się zdarza, coś jest za coś. Mamy za to pozycję gotówkową, więc teoretycznie jesteśmy przygotowani na jakieś okazje. No teoretycznie też ta gotówka w pewien sposób stabilizuje tutaj portfel, że w razie jakiegoś cofnięcia, no faktycznie będziemy mogli raz, że z okazji skorzystać. Dwa, że trochę zawsze gotówka, jak macie jakąś część gotówkową w portfelu, to sprawia to, że portfel jest bardziej defensywny tak naprawdę. No, także tutaj w ogóle był też taki plan, żebym wam w tym odcinku pokazał te transakcje wszystkie, ale niestety no, makler ING tak czasem ma, że w weekendy na przykład oni mają niedostępność, nie? Ja nagrywam ten odcinek w sobotę rano i niedostępność była tego maklera, także nie mogłem zrobić screena, a te screeny z portfela gdzieś tam i ze spółek po prostu zrobiłem wcześniej, bo gdzieś tam wiedziałem też, że taka może być sytuacja, natomiast jeśli chodzi o transakcje, planowałem, że dzisiaj to zrobię, <laughs> no ale jednak okazało się, że jest niedostępność, także no niestety nie mogę wam pokazać w tym odcinku, jak tam wszystkie transakcje dokładnie jak wyglądały, czyli po jakich cenach tam sprzedawałem, kupowałem i tak dalej w ciągu tych ostatnich gdzieś tam 2 tygodni. No, także jeśli chodzi o Orlen, no myślę, że to był błąd gdzieś tam, no ale tak jak mówię, błędy się zdarzają i to też nie ma co jakby się zadręczać tym, bo po prostu jak się inwestuje aktywnie, to każdy popełnia błędy. Warren Buffett popełnia błędy, Soros popełniał błędy, wszyscy popełniali błędy.
No dobra, no to lecimy teraz już z portfelem w ujęciu wartościowym. No dobra, a więc tak wygląda mój portfel tutaj w ujęciu wartościowym po sesji 14 marca 2025 roku, czyli jak widzicie, jest to kwota 143 601 zł i 25 groszy. W gotówce mamy tutaj 20 359 zł 93 grosze, a w akcjach jest załadowane 123 241 zł i 32 grosze. Na chwilę obecną ta stopa zwrotu to jest, tak jak mówiłem, plus 36%. I co ważne, do 100%, czyli do tego naszego celu w ramach tych 5 ruchów do 2 milionów złotych, tego celu rocznego, no czy tam w 18 miesięcy, jak zakładałem w tej wolniejszej wersji, brakuje nam już tylko 47%. Tylko 47%, no bo tak działa właśnie magia procentu składanego, tak? Czyli zobaczcie, zrobiliśmy 36% i teraz policzyłem to, wystarczy 47% od tego kapitału i robimy te 210 tysięcy. Widzicie, tak właśnie działa magia procentu składanego, czyli jeśli zrotujecie, zarobicie najpierw na czymś, potem zrotujecie do innych spółek, możecie mniejszymi procentami jakby ugrać te 100%. No dobra, czyli to mamy. Tutaj w ogóle trochę się zmienił, jakby ktoś tam się dziwił, trochę się zmienił interfejs też w ING od poprzedniego odcinka, także oni tutaj coś zmodyfikowali. Nie wiem, czy to ze względu na moje odcinki, <laughs> że ja tutaj pokazuję tego ich maklera i oni coś tutaj zaczęli, żeby to inaczej wyglądało, robić. W sensie, że może ładniej czy coś, nie wiem. Natomiast no, pojawiły się jakieś tutaj zmiany, także jakbyście widzieli, że to trochę inaczej wygląda niż w poprzednim odcinku z tej serii, to wynika po prostu ze zmian gdzieś tam w ramach tego maklera ING, tak? Że oni to trochę inaczej po prostu gdzieś tam robią. No dobra, no to teraz jeszcze Wam pokażę wynik na poszczególnych papierach. No i tak wyglądają tutaj moje papiery w portfelu po sesji 14 marca 2025. Czyli jak widzicie, no, mamy 4 spółki w zasadzie w portfelu, no nie licząc tej jednej akcji, którą wam tutaj zamazałem, którą cały czas mam, bo tam nie ma po prostu płynności na tej spółce. To jeszcze taka stara, stara sprawa sprzed wielu, wielu lat. Raz zapomniałem zamazać to. <laughs> Jak ktoś tam oglądał ten odcinek, to wie, co to jest za spółka. No w każdym bądź razie Tak to tutaj wygląda, czyli jak widzicie, no na Newagu to już w zasadzie mamy plus 56% od momentu gdzieś tam wejścia. Tak naprawdę był ten procent jeszcze większy, jakbym nie realizował zysków w międzyczasie, bo ja tą cenę nabycia taką miałem poniżej 40 zł pierwotną, to było jakoś tam 38 zł czy coś takiego, jak zaczynałem w ogóle w ten Newag wchodzić. Także jakbym siedział i w ogóle nic nie robił, to ta jakby procentowa stopa zwrotu była jeszcze większa. No ale z racji tego, że ja wykonywałem jakieś ruchy, też potem dokupowałem po wyższych cenach, sprzedawałem ten Newag, no to wiadomo, najpierw wychodzą te akcje, te, które się najpierw kupowało, czyli te najtańsze mi się sprzedają, więc no tak to gdzieś tam wygląda, ale to moim zdaniem stopa zwrotu i tak jest tutaj bardzo dobra, bo to jest przecież od końca listopada 56%. Wydaje mi się, że wynik na Newagu tutaj bardzo dobry. Jeśli chodzi o Scanway, no to tutaj też sytuacja jest trochę podobna, bo też trochę realizowałem zysków, także też ta cena nabycia mi się gdzieś tutaj podniosła do 51 zł, no ale tutaj też mamy plus 39%, a więc bardzo, bardzo też dobra stopa zwrotu i też tutaj na tych dwóch spółkach jest ponad 10 tysięcy cały czas niezrealizowanego zysku, jak widzicie. Aczkolwiek na chwilę obecną tutaj myślę, że jeśli chodzi o te spółki, to tutaj no to już na tyle są gdzieś tam małe pakiety, że myślę, że to na razie sobie gdzieś tam podtrzymamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oprócz tego, jak widzicie, no największa pozycja jest obecnie na Creepy Jarze, co jeszcze dokupowałem też, bo jak ktoś tam oglądał poprzedni odcinek, to miałem 170 akcji tego Creepy Jaru, obecnie to jest 210. Jak widzicie, nawet tutaj <laughs> jeszcze tego 14 marca dokupiłem 10 sztuk po 375 zł. Tu jest widoczne to zlecenie akurat, bo to jest jako bieżące zlecenie, bo to było tego samego dnia jakby robione, kiedy ja wykonywałem tego screena w ogóle. No i to tak jest po prostu taka widoczność teraz w tym maklerze, a po prostu zlecenia z poprzednich dni, które gdzieś tam wykonywałem, no nie są tutaj widoczne, tylko te z tego ostatniego dnia, nie? Tam musiałbym wejść w odpowiednią opcję i tego, ale tak jak mówię, no dzisiaj już jakby ten makler był no niedostępny jest po prostu w sobotę dzisiaj z rana, także tych poprzednich jakby transakcji od powiedzmy pierwszego dnia, od 1 marca gdzieś tam wam Gdzieś tam Wam nie pokażę. No i jeśli chodzi o Creotech, prawa do akcji, to tutaj po 198 wszedłem, obecnie cena jest 207, 4,5% jest tutaj jakiegoś zarobku. No tutaj znowu jest taki temat, że tam błąd popełniłem też, bo jak ktoś się cofnie tam do poprzedniego odcinka, to ja tam miałem ten Creotech z ceną chyba, a może i z podobną miałem ceną czy coś, ale tam sprzedałem jakby taniej, potem odkupiłem drożej ten Creotech prawa do akcji, chociaż w ogóle obecnie są notowane właśnie, bo była emisja na Creotechu i są notowane, to też jest taka ciekawostka może dla niektórych, są notowane dwa rodzaje akcji, właśnie Creotech po prostu, jako zwykłe akcje i Creotech prawa do akcji. Te Creotech prawa do akcji są kilka złotych tańsze, gdzieś tam przynajmniej tak jak ja to kupowałem, to było kilka złotych tańsze niż te zwykłe akcje, można powiedzieć, Creotechu, no to sobie kupiłem te Creotech PDA, nie? Także tak to wygląda, nie? No bo to ma po prostu, jak są prawa do akcji, no to to w pewnym momencie zostanie zmaterializowane na akcje zwykłe Creotechu, tak? Czyli to stanie się po prostu normalną akcją tak naprawdę. No i tak to widzicie wygląda gdzieś tutaj. Także no myślę, że na razie jest dość dobrze. Giełda polska też zachowuje się bardzo dobrze gdzieś tam od początku roku, od gdzieś tam w zasadzie końcówki grudnia. Natomiast no, ten wynik mój plus 36% i tak znacząco tutaj bije w zasadzie wynik szerokiego indeksu WIG. No moim zdaniem głównie ze względu na te dwa piki właśnie, które tutaj widzicie, czyli Newag i Scanway, no to okazały się jednak bardzo dobre typy. Część zysków zrealizowaliśmy, ale cały czas tutaj też longujemy. No i zobaczymy, jak to wyniknie. A jeszcze może powiem chwilę o tym Orlenie. Dlaczego ja ten Orlen sprzedałem w sumie. Tak jak mówię, ja teraz tak z perspektywy czasu to nawet żałuję, że ja to zrobiłem. No trochę, tak jak mówiłem już, wystraszyłem się, że może być jakaś korekta z jednej strony, a z drugiej strony też tak no, zastanowiłem się, co tak w pierwszej kolejności może polecieć z tego mojego portfela, jeśli faktycznie zagranica zaczęłaby tutaj sprzedawać naszą giełdę. No i uznałem, że Orlen może polecieć w pierwszej kolejności, bo to jednak jest, wiecie, WIG20, czyli no zagranica raczej siedzi na tych największych spółkach, nie? Czyli jeśli byłaby jakaś zwałka, no to myślę, że tam te właśnie spółki z WIG-u 20 w pierwszej kolejności by poleciały. Gdzieś taka była moja rozkmina i dlatego skeszowałem się na tym Orlenie, aczkolwiek z perspektywy czasu uważam, że to był błąd. No dobra, dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.